Ry.
Witamy Was w kolejnym odcinku, to już czwarty odcinek Let's Play Terraria na całego.
Właśnie.
Odcinek czwarty.
No.
Dzisiaj pokopiemy trochę sobie w dół. Taką kopalnię.
Właśnie i no i myślimy, że będzie wam się podobało i piszcie w komentarzach
Czy chcecie taką cichą pioseneczkę?
właśnie i czy chcecie jakieś cięcia w trakcie, jak jest noc.
W nocy. Ale to raczej dzisiaj nie, bo przecież kopiemy w dół. A tu kopiemy tutaj stronę.
No.
Mamy przygotowaną platformę.
No, tylko tam jak to się nie zdziw, jak będziesz kopał i nagle tego nie zauważysz i ci w domu się zespałni jakiś zombiak i ci spadnie na dół i cię zabije.
No dobra. Tutaj kolejna platforma. No to będzie tam kiedyś kopanie w dół. Słabo.
No. Ale nie myślcie sobie, że to będzie jakieś nudne, to tam będziemy jakieś przygody, będziemy wychodzić na powierzchnię, nie wiem, żeby coś fajnego sobie porobić.
Ojej, już tutaj wystarczy. No, mam nadzieję, że wam się to podoba.
I wiesz, co mi się wydaje, Saoding, że można jak to, że z bossami tę serię można też trochę poprowadzić. Bo no trochę ludziom chyba będzie nudno, co nie?
Też fakt.
Piszcie zresztą w komentarzach, czy chcecie serię z bossami, czy bez bossów.
No właśnie. Bo jak ja oglądałem serię z Terrarii, widziałem, że większość robi z bossami. Więc ja nie wiem, jak tam było.
No właśnie. Ale może ta reszta są jakimiś Anglikami albo mają słabą jakość, a my podobno mamy dobrą. Z tego,
Nie wiem, my się tak zmienimy.
co nasi koledzy oglądali, to my mamy trochę lepszą niż na przykład ci, co tego. I piszcie zresztą w komentarzach. Nasz widz, nasz pan, nie?
No więc zobaczymy jeszcze.
Właśnie, jak będziecie bardzo chcieli.
Tutaj nie doskakuje już, wow. Dobra. Tutaj skaczemy. Takie kopanie w dół w tym odcinku. No nie było takiego robienia takiej kopalni. Więc mam nadzieję, że wam się dzisiaj to spodoba.
No właśnie.
To dobra. To kopiemy niżej.
O Boże. Jeszcze co mieliśmy się... O, właśnie, król Julian miał być.
Ale mieli pisać w komentarzach, czy chcą, czy nie chcą.
No i, ale ja mówiłem, że dzisiaj ma być król Julian.
No dobra. Teraz? Czy kiedy?
Jeszcze nie.
Dobra.
Julian, ale się już przygotuj.
Dobra. Ale ja będę ciągle mówił, że brawo Morris prosto w banie, tylko jakiś inny, nie?
No to wiem właśnie.
Zaśpiewam mu piosenkę ulubioną.
Kopiemy w dół, w dół i w dół. O, no i przepraszam za to bardzo. Z mojej głupoty są tak te odcinki pomieszane.
No, właśnie, ale to chyba da się przeżyć, także tam, jeśli ktoś,
Jak są ludzie inteligentni, to sobie lajtowo znajdą na moim kanale te filmy.
właśnie, jeśli ktoś ma z tym problem, no to sorry, ale no niestety tak wyszło, że chcieliśmy jak najszybciej, jak to?
O, to takie, no bez przesady, bez przesady.
Wrzucić te filmy i pomyśleliśmy, że wszystkie naraz, a jednak nie.
Bo nie wiem, ja po kolei wrzucałem, a tak naprawdę poszły po jakoś pomieszane, nie wiem czemu.
No właśnie, wrzucę po kolei po jednym i tam, czy tam, no po jednym, ale po prostu się jak właśnie zapisały się i potem jak to?
Nie zapisały się, o. Właśnie zapomniałem wam powiedzieć, że sobie kilofik zrobiłem.
Co zrobiłeś?
Kilofik. I połączyłem te dwa domki, jeśli jak ktoś się jeszcze nie skapy, że są połączone. Jeszcze nie wiem, co zrobię w tej wieżyczce. O, tutaj widzicie? Takie są połączone domki. Tutaj jest taki próg, wskakuje się, wychodzi i można wejść do tego. Hop. Może to trochę niepotrzebne, ale nawet fajne. Schodzimy w głąb kopalni. A ten Steve wszedł tam na dół. Wiesz o tym? I on stąd teraz nie wyjdzie.
Gdzie?
W tej kopalni siedzi. Co my teraz robimy?
<laughs>
No i już nie wyjdzie stąd i kapa. Ej, do czego jest glina?
No i bardzo dobrze.
Co? Do czego jest glina?
Co mówisz? Glina? Z niej można robić cegły. Fajne takie.
Oj, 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 teraz to już nie doskoczymy na pewno. Hop. A już dobra. Trzeba tutaj zapalić pochodnie.
Dobra, tu już będzie rozszerzanie, bo nie chcę z tym gościem chodzić. Więc tu już rozszerzamy.
Zrywasz z nim?
Tak będziemy kopać w boki, w każdą stronę. Ale też jakichś specjalnych rzeczy nie marzę, chcę tylko po prostu trochę dirtu nazbierać. Głównie. A wiem, że YouTube'a strasznie przyciemnia filmy, więc wolę tutaj zbierać. Boże, ale duże złoże tej gliny.
No bo tego jest strasznie.
Ja tego jakoś specjalnie nie zbieram. Się nie mogę doczekać nowego update'u.
Z Terrarii?
A z Minecrafta ma 1.3 wyjść już niedługo.
No właśnie ale to coś nie wiem, ktoś pisał na, jak oglądałem SKKF-a Dwa Zamki, co nie? No to ktoś pisał tam na czacie, na hardkorze, na serwerze, że po prostu na 1.3 nie będzie dostępna piracka wersja. I ci, co mają piracką wersję, mają trochę problem, nie?
Jasne.
Ale, no tak. Ale dobrze, że mamy oryginalną, nie?
No. Mamy fuksy.
Właśnie.
I normalnie mamy oryginałki piękne, ładne.
Właśnie, wszystko, ale bez skinów. Na razie ja nie mam skina, bo mi się Steve podoba.
<laughs> A mi się nie chciało zmieniać.
No serio. A mi się Steve podoba i nie będę zmieniał.
Czemu Steve?
No bo on się tak nazywa.
Aha.
Ten gościu, ten skin pierwszy, to on się tak nazywa.
Aha, to nie wiedzieć.
Oho, ho.
To kopiemy dalej. Nie wiem, czy mamy robić cięcie i sobie trochę pokopać, czy jak mamy to zrobić.
To może zrób cięcie, jak znajdziesz coś ciekawego, to jakąś jaskinię ciekawą. To może wtedy włączysz nagrywanie, co?
Dobra, jeszcze chwilę trochę tutaj. Szybko się kopie, więc się trzyma martwić.
No bo nowy kilof, nie?
Szybki. Jeszcze ciepły. Z pieca normalnie. No już pochodnie nie mam, muszę sobie zrobić. Jeszcze 6 mi pochodni na razie wystarczy. Dobra. O nie, gdzie ja to stawiam? No dobra. Dobrze zrobić. To kopiemy dalej.
To kopaj.
Oj, coś znalazłem. Chyba jaskinię znalazłem. A nie, to jest stone chyba są. Chociaż? Chwila. To jest jaskinia. Znalazłem.
To dobrze.
Tylko nie za bardzo wiem, jak tam mam zejść. Niech Steve'a zabiją tam. Będzie fajnie.
To tego, może zejdź jak to takie, wiesz, klocki stawia i zeskakuj.
Gdzie się tędy...
Albo rzuć pochodnie, jak tam jest głęboko.
Właśnie o to chodzi. Jak się rzuca pochodnie?
Te, tak jak wyrzucasz ogólnie item. I ona ci tak, bo to wiesz, tak jest jak rzucisz pochodnie, to ona...
O Boże, to jest płytkie, jak nie wiem co.
To skocz.
No właśnie. Ale jest jaskinka, tak czy nie? Jest kopru trochę już widzę. O, ale to tu jeszcze jest. Czy mi się wydaje, czy ja już tutaj byłem? Nie, chyba tutaj jeszcze nie byłem. Ale widzę, że tu jest jakieś...
To by było dobre.
No. O Boże, prawie się zabiłem. Co to jest za fioletowy coś?
Topaz pewnie.
Nie. Ametyst.
Jak?
Ametyst jakiś.
A, to z tego są fioletowe pochodnie. Już mam na swoim save'ie, no. Wiesz, jakie ładne? Takie fajnie świecą, ja sobie tak cały tego dom zrobiłem.
O, ile kopru.
I jak to? Albo
Będę już mieć niedługo całą zbroję z kopru.
ja już mam na swoim save'ie.
Ja mam... No ale... Boję się tam... Nie no, ja wracam.
Czemu?
Bo tam jest woda i niebieski slime, a jak wpadnę do wody, to mogę się utopić. Kurde. Przeskoczyłem. Łe. Ej, ile już to nagrywam?
Poczekaj.
To co? Tak.
11 minut.
Jako part pierwszy. Chociaż nie wiem, czy to nie będzie jeden odcinek. No dobra. No to czy to będzie jeden odcinek, czy kończymy całkiem ten? Czy part?
No może...
Odcinek, no. Ja bym...
Tak. Może nie, znaczy cięcie.
No cięcie, dobra. No to żegnamy się z wami i no kontynuujemy za chwilkę. Na razie.
Się
Wiecie co?
Nagle wpadłem w pułapkę, no i jest...
Wpadłem, no dokładnie, i wpadłem w pułapkę i zabiłem się. Już kończę ten odcinek, a teraz mnie ten robak atakuje. Dobra, to żegnam was.
Osik.